Start. Witamy was z tej strony dzepetto.
I Mr. Kidon.
Skróciłem sobie nick, bo to trochę za długo było. The Mr. Dzepetto, tak nie, będzie dzepetto. Jak widzicie, to jest nasz pierwszy odcinek
Skyblock.
właśnie Skyblocka. Nie, jaki tytuł będzie? Zagrajmy? Nie, przygody Skyblocku. Dobra.
Jeszcze się pomyśli.
Jeszcze się pomyślę. No dobra, no to zaczynamy. Weź trochę tego dirta wali, tylko żeby nie spadł ci, bo jest bardzo potrzebny.
Dobra, dobra, dobra.
No, ja tu.
Tylko nie rozwalaj tego z trawą, bo się trawa przyda.
Dobra, jedną zostawimy. O, już jest.
Dobra.
Ups. Dobra, jeszcze jedno.
Dobra, zostaw. I teraz dawaj drzewo wokół.
No, wokół trzeba, bo...
Czekaj, czekaj, czekaj!
Ale debil! <laughs> Tylko... Trochę źle zrobiłeś, ale dobra.
Cicho. Ja wycinam drzewo.
O, to powinno... Czekaj.
Masz pień?
No mam.
Dobra.
Dobra. Teraz najważniejsze sadzonki właśnie.
Nie, nie rozwalaj tak. Mniejsza szansa.
Mniejsza?
Tak.
Dobra.
Podobno ja tak słyszałem.
Aha.
<laughs> Ale lepiej poczekać.
Czekaj, jak to jest. Łe, tu już nie dupa.
Ło.
Dobra, ja już tu zrobię ten nasz zarąbisty do robienia kobla. Odejdź.
To rób, jeśli umiesz.
Umiem, umiem.
Tak, tak.
No tak.
Zobaczymy. Nie, będzie dupa jak żadnej sezonki nie będzie.
Nie. O to. Bij.
Nie.
Bij, ja tak biłem. O, jest. Jest jedna.
Nie ma.
Jak zrzuciłeś, tu nie ma.
O, jest druga.
A mi nie wypadnie. Jest. Mamy żarcie.
Też mam. Ja mam dwa jabłka.
Mam takie pytanie i trzeba iść tam szybko, bo ostatnio nam zniknęło to.
Co?
Czekaj, tu. I czekaj, jak to miało być.
W lewe i lewe daj.
No wiem, czekaj, bo zabrakło mi dirta. Wiesz co?
To ja to wrzucę do skrzynki.
Trzeba pilnować czasu, bo tu jednak wiesz, czasami tam.
Ty sobie tam zamknij.
Tylko nie zrzuć mnie, proszę cię.
Postaram się.
No, ja mam nadzieję. Dobra. Tu będzie... O, jest... Nie. Jest dobrze?
Powinno.
Dobra. No posadź już sadzonkę tutaj, ja już wezmę sadzonkę walnę. Tu zrobimy... Czekaj. Tu zrobimy jedną i tu drugą. Nie, czekaj.
Nie ciekawe, czy wyrosną.
No nie Dobra, tu zrobimy tak.
Jedną zostaw, jedną.
Tu ma być woda. Ta woda ma spływać.
Jest tutaj lawa.
I nie właśnie, czy tak ma być? Ja.
Nie, jedno chyba.
O, tu?
Nie, nie, bo będzie na mnie. Sam rób.
Tu. Tu, mi się wydaje, że tak.
To rób.
I to wtedy powstanie... Nie, czekaj. Może to tu?
No ja myślę, że z jednego, a nie z dwóch.
Ja mówię, że tak.
Dobra, o.
Jest!
Dobra, tak. A w sumie no tak, bo tu jest wielka.
Dobrze, tak. Dobra, ja już mam drewno, ja zrobię tego crafting workbench.
Daj to drewno. Sprawdź.
Nie wiem, jak wy to mówicie, ale ja postawię go tutaj. Mamy drewno? Ile tego drewna?
Ty wziął. A nie, nie mam.
No, zrób kilof, nie? I teraz czekamy.
Masz, do roboty.
Dobra. Ja właśnie odłożę wszystko, czekaj. Wiesz, jak czasami on się buguje, nie? Tu chodź, do tej dziury.
Wiem.
Tu wbijaj. Wbijaj tu, no tu skocz, musisz tu skoczyć.
Za po co?
No skocz. Skocz tam, będziesz łapał kobla.
Czekaj. No okej.
No i poszłeś.
No.
Dobra, odejdź. Ja będę łapał. Dobra. Dobra, nie, wyjdź stąd.
Nie mogę.
A, debil! Brawo.
Ratuj.
Dzięki.
Spoko, ale to nie ja.
No bo mogłeś wyjść stąd, to bym się nie podpalił.
No, chciałem wyjść. Dobra. Ej. Czekaj.
Tu.
Masz jeszcze dirta?
No mam jednego.
A, jeden to nie.
No. Odejdź.
Co się?
Daj mi tego. Give me.
Mam jeden.
A, przecież nie dwa. Dobra, już rób tam. Zrobiłeś kill off?
Czekaj, czekaj.
A, czekajcie, wyłączę dead pointa. Gdzie jest ten przycisk? O. No tak, już zaraz się rozwalisz.
Stań tu sobie i koło, nie będziesz stać nad tym.
No właśnie nie, o.
To ja tu będę stać.
Dobra, to tu stój.
No, łap tego kobla.
Łapię. Mam już 6.
Ile tego?
Robię kilofa właśnie.
No. Ty cieniasie. Najpierw użyjmy jednego. Czekaj, nie, nie, nie rozwalaj, nie rozwalaj!
To ja go...
Czasami tak. Dobra. Dobra, to ty rozwalaj. Ej, daj mi kobla.
Spalił się.
Daj mi kobla. Daj mi kobla. No, brawo, zrzuciłeś jednego kobla.
Tak.
Poleciał tam. Ile miałeś?
6.
No i a ja mam 6, ale jedno właśnie złapałem fartem.
A!
Rzucaj wszystko!
Zdążyłem?
A ile miałeś kobla?
4 chyba?
No to jak 4 to dobrze. Łap, dzido. Łap, kilofa B. I bij tego kobla. Co to za gra, jak gdy damy? Początki bywają trudne. Ej, taki damy tytuł.
<laughs>
To jest dobra myśl. Czekaj, lasło, uważaj, uciekaj!
Ej, lód. Nie!
Ale fart. Czekaj, ja tu sobie stanę. Z tej strony <laughs> będziemy łapać.
Ej, żebym cię przez przypadek nie walnął i żebyś nie zleciał.
No czekaj, to postawię. Tak, o.
Dobra. To sprawdźmy, walnę cię.
Nie, nie rób tego.
Dobra.
Ale weź podejdź bliżej jej.
Dobra, ty zbierasz. Spalił się.
Wiesz, tak, to będę tu bardziej przy lawie. Dawaj, bij tego kobla. Czekaj, masz tego? Drewno?
W skrzynce.
Dobra, ja zrobię mieczyk. Będzie na spółę. Mamy 17. Szybko tam letymy. Kurde, co ja zrobiłem? <laughs> Jedno drewno wziąłem. Dobra, stick. Pewnie będziecie się pytać, dlaczego mam po angielsku. Gdyż już właśnie sobie zmieniłem. Bardziej podoba mi się ta czcionka. No i po prostu nie lubię polskiej czcionki. Dla mnie to jest bez sensu.
Ja jakoś jej używam. Mi się podoba.
Ja tam wolę tą angielską. No ci powiem jeszcze trochę, ale rżnij.
Mam 13. 14.
Trzeba zrobić ten pochodnie.
Masz węgiel?
No inaczej się robi ten węgiel, nie?
A, no tak.
Oj ty, oj ty.
Ups, nie mam piękna drewno.
Jak to nie mam pięka.
Czekaj. Workbench.
Zrobię piecyk.
Dobra, ja tu będę pilnował czasu. Ten odcinek będzie trwał z 15 minut, starczy?
Tak.
Nie za długie. Będzie dobrze.
Czekamy na drzewo, jak wyrośnie.
Dobra, spoko. Może rozmaicimy coś. <laughs> Rozmaicenie do Skyblocku. <laughs> Wersja 1.2. Nie, kiedy wejdzie 1.3?
Nie wiem.
A widziałeś, co nowego ma być?
Co?
Co nowego będzie? Widziałeś?
Nowe jakieś te budowle niespotykane.
Nie, no, coś takiego już ma być, ale jak masz kreatyw, to masz listę, jak to jest, jak to się zrobiło, że wiesz, jak to zrobić, nie?
Świątynie.
Możesz sobie wybrać i dopiero. Nie wiem, jak to powiedzieć, ja tylko widziałem tak na szybko, bo mi kolega przedstawił. No ty cioto, dawaj mnie to. Dobra, bij to. Masz mieczyk? Ja już mam, dobra. Idę z... Co ty, piecyk już zrobiłeś?
No.
Zrób pod... O, już creeper tam jest. Kampi na nas. My potrzebujemy szkieleta. Jezu, jak mi już palec boli od tego ciskania shifta. No
To zmień go.
wczoraj chyba grałem 3 godziny na singlu.
Manier, czy
No, na singlu Skyblocka sam.
no life.
No, ciebie nie było, no to z kim miałem? Dobra, idź. No, przeniosłem się na drugą. Ej, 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 debilu, ej.
O! Mówiłem.
A tam nie jest zabezpieczone. Dobra, to ja cię tu nie będę bił, ty rozwalaj.
Ile brakuje ci do tego dojścia tam?
O, jeszcze trochę brakuje. Więc ja mam 5.
A ile masz? Łap. Idź, zostaw.
Dawaj jeszcze do 15. Do 20, o. Jeszcze 5. Fajne mamy pliki serwerowe. <laughs> Nic nie zmieniałem.
Lód! Dawaj!
Ale fart. Nie wiedziałem, o co come on. Jeszcze jedno. Dobra, dawaj, no.
O.
Dobra. Idę tam. Zrobić. O, pająk!
Pająk.
<laughs> Masz pochodnie?
Daj miecz, daj miecz.
Czekaj, zrób sobie miecz.
Daj miecz.
Raz, dwa. Masz, zrobisz sobie. Jakby to ostrożnie, czekaj, ja odłożę wszystkie itemy.
Czekaj, ja idę. Oj, co strach.
Ale debil byś mnie zepnął.
Ja idę pierwszy.
Nie biegnij, nie biegnij, cioto.
Ech, pojedynek niezły.
Spadło? Spadło?
Co? Mam wszystko.
Kurde. Masz nić?
No mam.
Ile? Dwie?
Jedną.
Aj. Zrobi się.
A na co?
Na łóżko zrobimy.
A co ja jeszcze dużo potrzeba.
Dobra. Wiem, że jeszcze trzeba, ale zrobimy jakąś spleef arenę, nie? Czy jak to się zwie?
A w ogóle co musimy tu zrobić? Znasz regulamin, zasady.
Nie, ale... <laughs> Czekaj. Może pewnie... Nie wiem, ale wiem, że trzeba zrobić domek, łóżko. Jeszcze... O, spadł <laughs> zombie. Pewnie dodam tego linka do Rei's Minimapa. Fajny mod, polecam. Jak będziesz tu przechodził, nie?
No.
To mnie czasem nie szturchnij.
Dobra.
Odłożę to, wezmę kill off. Ho, ho. Wood pickaxe. Ja chcę diamond. Właśnie wczoraj grałem sobie, nie? Na Hamachi. I zdobyłem 20 diaksów. Nie wierzyłem w to, że aż 20 diaksów.
Nie, nitka mi spadła.
No co za kurde cieć.
A jakbym rozwalił ten piasek na samym dole, co by było?
Jaki piasek? Nie, nie, nie rozwalaj, bo ten to zleci.
No tamten.
Bo już raz mi zleciało to, bo postawiłem tam, nic nie stawiaj tam czasem. Bo to spadnie, na serio.
Ej, zauważyłem, że pająk się nam zawiesił.
To go bije.
Ale on jest tu gdzieś pod nami. Pod tą wysepką.
Jak pod nami.
No tutaj, widziałem go, jak biegłem po tym mostku. Tu gdzieś.
Tu?
Albo mi się zdaje.
Tobie chyba się zdaje, albo masz buga.
Musiałem coś widzieć takiego.
Może relognij się.
Czekaj, co widziałem? Nie wiem, coś dziwnego.
Kurde.
Ej, creeper tu idzie.
No to idź go udup.
A z nim pająk.
A! Fuck! Palę się. No, co ja zrobiłem? Czemu ja nie wpadłem do wody już wcześniej? Kurde. Jakiś spóźniony zapłon miałem teraz. Ile jeszcze tam brakuje, jak myślisz?
A ile masz?
No, ile brakuje?
Z 10?
<laughs>
20?
Akurat mam 10. Idziesz. O kurde, szkielet. Idę go udupić.
Postaraj się.
Postaram się. Postaram się. <laughs> Dobra, nie używaj jabłek. No i zniknął. Albo się zbugował.
Właściwie.
Kurde, wkurza mnie te Good Games. Tak, z 10 brakuje tej. A, szkielet, zombie. Ja chcę mięso.
Miecz.
<gasps> Miecz! Żelazny miecz!
Widziałem.
Kurczaki.
Co tu mamy? Obsydian. Melon, nasiona.
Właśnie nie wiem, po co jest obsydian. Możesz mi powiedzieć?
Co?
Po co jest obsydian?
Do portalu.
A jak zrobisz? Jak to podpalisz?
Albo i nie? Czekaj, nie wiem. Coś wymyślę. Czekaj, szkielet mamy i creeper. Czekaj. O, może szkielet. O, patrz, płytę może będziemy mieli.
Ale...
Nie wiem po co, ale będzie. Nie, nie, nie.
Chodź tu. Musisz go dobić. Masz miecz?
O, zleciała płyta!
No co za koleś. Odejdź, odejdź ode mnie. Ja go mam.
Może o, mam.
Jest! Jest!
Moja.
Poczekajmy na dzień.
Czemu? Ja już idę użyć. Dobra.
Ja też.
Tworzymy drzewo. Kurde, płytę stracić. Pierwszy raz zrobiłem płytę.
No dobra, ale jeszcze miecz straciliśmy, że ten żelazny.
A to ty, ja coś silniejszego straciłem. Dobra, robię drzewo.
Jezu. Yeah, fuck yeah. To ja tu już postawię. Czekaj.
Dobra, dotknij więcej, ja zrobię ten.
Nie, czekaj, ja tu zrobię kaktusownię. Nie wiem, po co nam kaktusy, ale dobra.
To już tam było A nie, w sumie, dobra.
W sumie. Nie, tam będą potwory się stworzyły. Nie, czekaj, jakby to wykminić. Wykminię tak, o. Tak wykminię. Tu. Nie, tu nie. Dirt mi spadł. Fuck.
Myślisz?
No właśnie teraz już nie myślę. Fuck. Kit walniemy tak.
Dobra, tu zostaw.
<laughs> Może być tak. No bij to, nie? Te liście.
Nie.
O, jest. Dwie sadzonki, trzy. Mam trzy sadzonki. I cztery jabłka. Nie, ty mi wziąłeś.
Ja dwa jabłka.
Ty mi jabłko.
Trzecie jabłko.
No, czwarte.
No, zabrałeś mi jabłko. O, o.
Yeah,
O, jest. Mam 4 jabłka.
w sumie to na bukicie tam wiesz.
Dobra, stawiaj sadzonkę.
Dobra, dobra.
Ej, znowu zabrać.
Na ten odcinek kończymy.
No.
<laughs> I co by tu powiedzieć, no. No nie skończyliśmy zrobić jeszcze domku, <laughs> nie zaczęliśmy go zrobić w ogóle.
W ogóle nic nie zaczęliśmy.
No w sumie to prawda, ale tu w kolejnym odcinku jeszcze dokończymy to coś, tu coś się wykmini.
W kolejnym odcinku się to zrobi.
No to kończymy i żegnamy was. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Na razie.
Zapraszam do subskrypcji i dania łapki w górę. Na razie.
Na razie.